Cześć kochani, tu Candymona. Dziś pokażę Wam, jak wykonać takie oto zdobienie paznokci z motywem panterki. Więc zaczynamy od koloru bazowego, którym jest odcień czarny z Pierre Rene numer 80 i jak widzicie nakładam ten kolor na wszystkie paznokcie. Następnie utwardzam i nakładam kolejną warstwę, żeby uzyskać stuprocentowe krycie. Teraz sięgam po numer 1, czyli odcień biały, którym zaczynam malować kreskę przechodzącą przez środek paznokcia, natomiast nie maluję tej kreski przez cały paznokieć, ponieważ ja chcę sobie w ten sposób wyznaczyć tak jakby oś paznokcia, a następnie zaczynam poszerzać tę linię w dolnej części, tak aby stworzyć trójkąt. I oczywiście tutaj w zależności od tego, jak duży ten trójkącik chcecie, no to możemy pogrubiać, żeby uzyskać odpowiedni kształt. Ja jak widzicie robiłam to nawet kilka razy, ponieważ na początku zrobiłam taki właśnie mniejszy trójkącik, a później uznałam, że jednak chcę, aby on był bardziej widoczny, więc go powiększyłam. No i przeszłam teraz do malowania na palcu wskazującym i tutaj zdecydowałam się stworzyć kształt prostokąta, czyli namalowałam dwie kreski, a następnie zaczęłam wypełniać środek. Tutaj również uznałam, że troszeczkę poszerzę ten kształt i pamiętajcie, że jeżeli malujecie hybrydą, to dopóki nie utwardzicie, możecie ten kształt poprawiać i jeżeli gdzieś tej hybrydy jest za dużo, to możecie to ściągnąć przy pomocy drewnianego patyczka. Następnie na moją szklaną podstawkę nałożyłam sobie kropelkę numeru 40 i jak widzicie jest to taki stosunkowo jasny beż, a następnie zaczęłam ten odcień nanosić na te białe kształty, które namalowałam w poprzednim kroku. I zrobiłam to z tego powodu, że taki beżowy kolor na czerni mógłby wyjść o wiele ciemniejszy niż normalnie i musiałabym nakładać dużo warstw, a w przypadku, kiedy zrobiłam sobie taką białą bazę, no to wystarczy nałożyć też tylko jedną warstwę tego beżowego odcienia. Po utwardzeniu wróciłam do koloru czarnego i zaczęłam malować centki panterki na tym właśnie beżowym kolorze, który nałożyłam przed chwilą. Jak widzicie, nie staram się tutaj kompletnie, żeby te centki były dopracowane, po prostu maluję sobie takie plamki, tak jak mi się nałoży ten mój kolor, więc nie musicie się tym martwić. Pamiętajcie, że dopóki hybryda się nie utwardzi, to zawsze możecie też poprawić, natomiast ogólnie przy centkach nie ma zbyt dużego problemu, no bo one nie muszą być idealne i regularne, a i tak będzie wyglądało to w porządku. Gdyby gdzieś nałożyło Wam się zbyt dużo hybrydy, to oczywiście możecie sobie ściągnąć ten nadmiar patyczkiem, tak samo jak poprzednio.
No i żeby urozmaicić moje zdobienie, postanowiłam wykorzystać taką samoprzylepną tasiemkę, której odcięłam sobie kawałek i następnie postanowiłam umieścić ją na paznokciu. Jak widzicie, robię to przy pomocy pęsetki i również pęsetką dociskam sobie tę tasiemkę, żeby mi się przykleiła do mojego paznokcia. I kiedy tasiemka była już na swoim miejscu, to sięgnęłam po cążki. Są to takie typowe cążki do skórek, natomiast ja wykorzystuję je właśnie przy zdobieniach. I tutaj przycięłam sobie tę tasiemkę w tym miejscu, w którym chciałam ją skrócić. Pamiętajcie też, że warto sobie lekko podnieść tę tasiemkę przy pomocy pęsetki, żeby nie ciąć tego na samej skórce i się przypadkiem nie pokaleczyć. Więc najpierw delikatnie odrywam, odcinam ten kawałeczek tasiemki, który jest zbędny i ponownie dociskam pęsetką. Od razu Wam powiem, że warto sobie przygotować dłuższą tasiemkę, ponieważ ja tutaj za pierwszym razem ucięłam ją za krótką i musiałam ją po prostu wyrzucić, więc lepiej uciąć więcej, żeby po prostu cążkami sobie idealnie to dociąć i dopasować do swojego paznokcia. W kolejnym kroku sięgnęłam po bazę budującą, którą nakładam w niektórych miejscach na swoje paznokcie i tej bazy nie utwardzam, ponieważ chcę, aby ona stanowiła dla mnie swego rodzaju klej pod cyrkonię. I na taką mokrą bazę budującą nakładam kryształki. Ja najbardziej lubię tę metodę ze względu na to, że zawsze mogę wszystko poprawić, przesuwać. Tutaj, jak widzicie, zdecydowałam się zdjąć jedną największą cyrkonię, bo uznałam, że te trzy to chyba jednak za dużo i ostatecznie zostawiłam tylko dwie. No i przeszłam do drugiego paznokcia, na którym również nakleiłam dwa kryształki. Po czym uznałam, że jeszcze czegoś mi tu brakuje i dlatego nałożyłam trzy cyrkonie również na mały paznokieć. Po utwardzeniu bazy razem z cyrkoniami nie zostało mi już nic innego jak nałożenie topu hybrydowego, więc nakładam go na wszystkie paznokcie, również na ten, na którym nie ma żadnego zdobienia. I jak widzicie, pomagam sobie też takim cieniutkim pędzelkiem, żeby nałożyć ten top w każdym miejscu, również pomiędzy cyrkoniami. No i tutaj widzicie jeszcze, że ta tasiemka z palca wskazującego troszkę mi odstawała na końcówce, nie chciała się kleić, więc uznałam, że po prostu włożę ten paznokieć do lampy, przytrzymując w międzyczasie tę końcówkę drewnianym patyczkiem i to się całkiem nieźle sprawdziło, ponieważ tasiemka była już na swoim miejscu, ale dodatkowo postanowiłam raz jeszcze pokryć ten paznokieć topem hybrydowym, żeby wszystko się idealnie trzymało. No i tak właśnie wygląda moje gotowe zdobienie. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!